Tytuł tego filmu może się wydawać kontrowersyjny, no jak to ktokolwiek może nie lubić świąt, no ale ptaki ich nie lubią zdecydowanie. Dlaczego? Dlatego, że w okresie świątecznym ludzie, którzy dokarmiają ptaki, bardzo często zapominają o ptakach. Tak to jest, że koncentrujemy się na wyjazdach, koncentrujemy się na tym, żeby przygotować Wigilię. Musi być 12 albo i więcej potraw. Muszą być prezenty, wszystko musi być na tip-top i koncentrujemy się na świętach, a zapominamy w tym czasie o ptakach. Zwłaszcza problem jest wtedy, kiedy mamy ptaki, gdzie dokarmialiśmy je długo i one zdążyły się do karmnika przyzwyczaić. I wtedy pojawia się problem. Jak jeszcze na to się nałoży zmiana pogody, deszcze, czy marznące, czy śniegi, mrozy, no to jest to poważny problem. I rzeczywiście często obserwuję ptaki intensywnie szukające w karmnikach jedzenia w okresie świątecznym i tego jedzenia nie znajdujące. One widać, że są takie poddenerwowane, przemieszczają się szybko i szukają. Jak już znajdą jakiś, no to się twardo trzymają tego karmnika. Zatem ptaki nie lubią świąt. Oczywiście nie lubią też Sylwestra, dlatego że nie lubią huku, który potrafi je wybudzić. Czasami zadajecie pytanie, czy petardy zabijają ptaki w Sylwestra. No same petardy raczej nie. Bezpośrednio to tak się nie dzieje. Też mało prawdopodobne, że ptaki dostają jakiegoś zawału ze strachu. Natomiast ptaki w Sylwestra się płoszą, zrywają się do lotu, no i tracą tą możliwość wyboru bezpiecznego miejsca na nocleg. Bardzo często ulegają kolizjom. Spłoszony ptak leci, ucieka na oślep, zderza się z jakimiś rzeczami i to może doprowadzać do tego, że ginie po prostu, że ginie, albo ląduje w jakimś nietypowym miejscu, trochę oszołomiony, taki wybudzony ze snu i pada ofiarą drapieżnika, tak? Chociaż sowy też pewnie się dosyć płoszą, no ale jak już kończy się strzelanie, sowa wylatuje polować, to może takiego ptaka łatwo, łatwo pochwycić. I jeszcze jedna rzecz bardzo istotna w tej kwestii. Wybudzając ptaki w nocy długiej zimowej, gdzie one naprawdę mają dobrze wymierzoną tą swoją energię, powodujemy, że tej energii zużywają więcej. Zatem jest im trudniej przetrwać do rana. Rano mają gorszy start, mogą być osłabione przez to właśnie wybudzanie. Zatem tak, strzelanie petardami na pewno negatywnie wpływa na ptaki i na pewno może zwiększyć ich śmiertelność, choć nie jest to bezpośrednie, bo to nie petardy zabijają, tylko to, że ptaki się płoszą i konsekwencje tego spłoszenia mogą być dla ptaków zabójcze. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie ptaki wymrą, bo przecież widzimy, że nie wymierają. Dobra, słuchajcie, leci stado łabędzi krzykliwych, chciałbym im zrobić zdjęcie. Ptaki podobnie też często nie lubią weekendów, zwłaszcza jeśli gospodarze, którzy je dokarmiają, wyjeżdżają gdzieś dalej.
I nie załatwią tego, żeby ktoś zaopiekował się karmnikiem, żeby ten pokarm nasypał. Zatem co można zrobić w sytuacji, kiedy mamy wyjechać? Rozwiązań jest kilka. Po pierwsze, prosimy kogoś, żeby nas zastąpił, czyli żeby ten karmnik napełnił. Po drugie, zastosujmy taką karmę, która wystarczy na dłuższy czas. Albo zastosujmy taki karmnik z odpowiednim zasypem, gdzie zasypiemy masę słonecznika i starczy na bardzo długo. Oprócz tego, że mamy słonecznik, możemy też powiesić pokarmy tłuszczowe, najlepiej wykonane samodzielnie. Macie link u góry do tego, jak taką karmę tłuszczową wykonać. Można po prostu takich bloczków tłuszczowych czy granatów tłuszczowych powiesić znacznie więcej. To powinno wystarczyć na kilka dni. Zatem rozwiązań jest dużo i warto o nich pomyśleć wcześniej. Najlepiej zrobić to tuż przed tym, kiedy zaczniemy się sami przygotowywać do świąt, bo prawda jest taka, że święta będą dla nas najważniejsze i ptaki spadają na dalszy plan i niestety dla nich to może być bardzo, bardzo niefajne. Powszechnie uważa się, że raz rozpoczętego dokarmiania nie powinno się przerywać i generalnie chodzi o to, żeby nie przerywać dokarmiania, które ciągnęliśmy przez jakiś czas, który już ptaki zdążyły się przyzwyczaić, bo wtedy rzeczywiście one mogą czekać albo wręcz latają pomiędzy karmnikami. Te karmniki wchodzą w stałą trasę ich przelotu, miejsca, gdzie one znajdują pokarm. I jeśli okazuje się, że w tych karmnikach jedzenia nie ma, to ptaki te mają problem, bo nie mają też za dużo rozpoznanych miejsc alternatywnych. Jak do tego dojdzie jeszcze jakiś mróz, jakiś marznący deszcz, to sprawa jest bardzo, bardzo poważna. Zatem zabezpieczajmy zawsze karmniki na święta, przed świętami, przed tym czasem ostatecznych przygotowań, bo o tym zapominamy. Historia, która kiedyś mi się zdarzyła parę lat temu, jak mieszkałem w bloku, zawiesiłem swój karmnik bardzo późno, bo gdzieś w połowie grudnia. Ptaki go totalnie ignorowały, dlatego że na bloku było 17 innych karmników i one wszystkie były po prostu, ptaki się do nich przyzwyczaiły i były odwiedzane, mój karmnik był ignorowany. Kiedy przyszły święta Bożego Narodzenia, nagle się okazało, że mam w karmniku ogromny ruch ptaków. Wszystkie karmniki, wszystkie 17 karmników na bloku były puste. Nikt do nich nie wrzucał pożywienia. Aż do wszystkich karmników, do tych wszystkich 17. Masakra. Tylko mój 18 ten był pełen. Święta się skończyły, ptaki wróciły do karmników, bo rzeczywiście po Wigilii, po Bożym Narodzeniu natychmiast ludzie zaczęli do karmnika sypać. I nagle znowu przerwa świąteczna, sylwestrowa, znowu ptaki są u mnie w karmniku, bo znowu przygotowujemy sobie imprezę, znowu te kilkanaście karmników na bloku było pustych, ponieważ ptaki spadły na dalszy plan. I od wtedy już ptaki przy moim karmniku zostały, bo widać, <laughs> spodobało im się to, że tutaj to dokarmianie jest regularne, a karmnik był duży. Ja też przecież przygotowywałem święta, też wyjeżdżałem Ale miałem karmnik, gdzie wchodziło kilka litrów słonecznika i to wystarczyło na kilka dni mojej nieobecności, że jak wróciłem, to jeszcze nie wszystko było zjedzone, wystarczyło dosypać. Więc zabezpieczajmy swoje karmniki przed naszymi wyjazdami, przed tym, żeby one były cały czas dostępne. Najlepiej stosować właśnie takie karmniki, które ten pokarm mają w jakimś zasobniku. Taki karmnik też możecie zrobić sami z butelki PET. Jeden z pierwszych moich filmów. Jak trzeba, to możemy go jeszcze raz zrobić. W każdym razie to jest dobry patent. Tak samo wszelkie kulki tłuszczowe, słonina, to co może wisieć i zapewniać ten alternatywny pokarm na czas naszej nieobecności. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach Ptasiej Strefy. Cześć!